Identyfikator podmiotu SCP-1003. Klasa podmiotu Keter. Specjalne czynności przechowawcze. Obecnie fundacja jest w posiadaniu 10 instancji SCP-1003-2, oznaczonych jako SCP-1003-2 od A do K, z których wszystkie są przechowywane oddzielnie w specjalnie zabezpieczonych celach w biologicznej strefie 13. Cały personel biologicznej strefy 13 podlega obowiązkowym regularnym badaniom mającym na celu wykryć potencjalną infekcję SCP-1003. Personel chcący uzyskać dostęp do SCP-1003-2 od A do K może uzyskać taką możliwość tylko w wypadku, gdy posiada czwarty poziom upoważnienia, otrzymał pisemną zgodę od O5- i użyje obiektu w celach badawczych. Podczas wchodzenia do przechowalni SCP-1003-2 od A do K, personel zobowiązany jest do noszenia kombinezonu chroniącego od zagrożeń biologicznych, a następnie musi zostać poddany intensywnemu procesowi odkażania biologicznego. Do biologicznej strefy 13 w żadnym wypadku nie należy wnosić zwierząt z rzędu karniwora. Opis. SCP-1003-1 to dorosły tasiemiec gatunku Echinococcus granulosus, znany z powodowania chorób jelitowych. Podobnie jak inne gatunki tasiemca, SCP-1003-1 zamieszkuje jelito małe drapieżników, zazwyczaj psowatych, gdzie produkuje jaja, które są wydalane w stolcu gospodarza. Jaja mogą przetrwać w zewnętrznym środowisku do lat. Kiedy jaja przedostaną się do przewodu pokarmowego osoby ludzkiej, dalej określanej jako gospodarz, poprzez konsumpcję skażonego pożywienia wylęgną się larwy, które wryją się w tkanki gospodarza. Właśnie na tym etapie zaczynają się manifestować anomalne właściwości SCP-1003. Zamiast rozwijać się w cysty, larwy kształtują się w organizmy, które przypominają ludzkie płody, dalej określane jako SCP-1003-2. Zdecydowana większość próbek SCP-1003-2 umiera, zanim zdąży się rozwinąć. Te, które przetrwają, to zazwyczaj te, które osadziły się w tkankach bogatych w składniki odżywcze, takie jak te w wątrobie.
W miarę rozwoju pochłaniają one składniki odżywcze z otaczającej je tkanki, co często powoduje bezpośrednie problemy dla gospodarza. Rozwój SCP-1003-2 odpowiada w dużej mierze rozwojowi zwykłego dziecka przed porodem, jednak następuje on szybciej. Do 8 tygodni jest on rozwinięty tak samo jak 3-tygodniowy noworodek, chociaż jego rozmiar jest podobny do 8-tygodniowego zarodka, około 13 do 16 cm. Po osiągnięciu tego etapu zacznie on aktywnie konsumować gospodarza od wewnątrz, używając do tego ostrych, haczykowatych zębów. Podczas tego etapu wzrost SCP-1003-2 jeszcze bardziej przyspiesza. Do czasu całkowitego spożycia gospodarza, zwykle po minutach, stanie się on dzieckiem. Wiek fizyczny dziecka zwykle wynosi od 10 miesięcy do 11 lat. W zależności od masy gospodarza, chociaż w skrajnych przypadkach, gdzie gospodarz był chorobliwie otyły, może on wynosić nawet 13 do 15 lat. Kiedy ten proces się zakończy, SCP-1003-2 straci swoje haczykowate zęby, tendencje kanibalistyczne i zacznie funkcjonować jak zwykły człowiek, nieodróżnialny we wszystkich tego aspektach i nie będzie posiadał wiedzy ani pamięci o tym, że był pasożytem. Będzie nawet posiadać wyuczone umiejętności odpowiadające dziecku w jego wieku, na przykład znajomość języka, mimo braku możliwości nauki. Instancje SCP-1003-2 są zwykle przenoszone do sierocińców, gdzie są czasami adoptowane przez rodziców zastępczych. Jedynymi ich anomalnymi właściwościami są posiadane DNA w jakiś sposób identyczne z Echinococcus granulosus i fakt, że ich płyny ustrojowe, w tym pot i ślina, zawierają protoplastę tasiemca, który infekuje drapieżniki i rozwija się w SCP-1003-1, kontynuując cykl. Dodatek. Testy SCP-1003 ze zwierzętami, takimi jak owce czy bydło, które są popularnymi nosicielami dla Echinococcus granulosus, wykazały, że jego właściwości anomalne występują tylko u ludzi, a we wszystkich innych przypadkach cykl życiowy jest normalny i powoduje chorobę jelitową u gospodarza.